Starł się dosłownie otarł o śmierć w czasie jednej z działań w terenie razem z Hejnarem. Nadziali się, natknęli się na niemiecki patrol feldżandarmerii, który ich zatrzymał. No, oni mieli tylko broń, ale dokumentów żadnych nie mieli. Rozpoczęli ucieczkę i ostrzeliwanie się z broni palnej krótkiej. Hejnar został trafiony i wtedy, tak jak mi opowiadał kapitan Koba, po ostatnich chwilach życia Hejnara, Hejnar powiedział do kapitana Koby: panie poruczniku, bo wtedy takim stopniu był, stopień kapitana został mu nadany dopiero przez władze londyńskie 11 listopada 1944 roku. I powiedział: panie kapitan poruczniku, niech pan ucieka. Ja jestem trafiony, będę pana osłaniał. Tak postąpił ten człowiek. Ostatni nabój, jaki miał w komorze nabojowej, przeznaczył dla siebie. Został zakopany we wsi Bystrowice, bo tam mnie wysłał kapitan Koba, żeby sprawdzić, co się stało ze zwłokami. Tam został zakopany i stamtąd był ekshumowany na stary cmentarz w Jarosławiu. Wreszcie ostatnie moje spotkanie jeszcze w ramach Armii Krajowej z kapitanem to było stawienie się w obozie partyzanckim o kryptonimie Prokop, gdzie kapitan Koba był oficerem wyszkolenia bojowego. Tam razem z nim biwakowałem w namiocie, w którym jeszcze i inni mieszkali. I ten człowiek się spalał w tej pracy. O tym mówili również i inni żołnierze oddziału. No ale sytuacja się bardzo zmieniła na gorsze, ponieważ w tym lesie, w którym stacjonował oddział partyzancki Prokop, zakwaterowali się Sowieci pochodzący ze zrzutu powietrznego i z jakiejś formacji, czy sformowanego oddziału z uciekinierów z jednostek własowych. Niemcy przeznaczyli do zlikwidowania tych lasów w rejonie Leżajska.
jednostkę specjalną, jaką była 21. Kałmucka Brygada Kawalerii, która parę dni wcześniej skończyła oczyszczanie lasów janowskich, w których z kolei szukał schronienia major ojciec Jan Franciszek Przysiężniak, też z Jarosławia. I wtedy wokół tego lasu Niemcy zorganizowali pierścień zamykający las, obsadzony przez właśnie tę jednostkę kałmucką. I doszło w nocy z 29 na 30 czerwca do próby przebicia się przez oddziały kałmuckie, które się okopały pod wsią Szyszków, ale niestety nie udało nam się przebić. Padli ludzie, ranni wprawdzie, nie był tylko chyba jeden, jedyny wozak, który kierował takim dwa konie zaprzężonym wozem taborowym i wpadł w łapy własowców. I ślad po nim przepadł, no nie ulega wątpliwości, że go wykończyli. Natomiast rannych było czterech oficerów, w tym dowódca zgrupowania, kapitan Szpak Ernest Wodecki. I trzeba było wrócić na te pozycje, z których wyszliśmy do próby przełamania tych własowskich linii oporu. To się też nie udało. No, została zawiadomiona placówka akowska w całym mieście, że w nocy będzie próba przebijania się wszelką forsowania Sanu. Tymczasem prawdopodobnie ukraińscy mieszkańcy Kuryłówki, bo Kuryłówka była wsią podzieloną między ludność polską i ukraińską, musieli donieść, że na części tej wsi zwanej Kalówką zostali przewiezieni chyba ranni ludzie. Rzeczywiście już wtedy ten pododdział Kałmuckiej Brygady dopadł tych naszych rannych i wtedy kapitan Wodecki, żeby nie dostać się w ręce własowców, zastrzelił się. Jak gdyby przypuszczał, proszę Państwa, że to się może stać, bo żołnierze z jego plutonu, łańcuckiego plutonu, zresztą świetnie umundurowani mundury pochodzące ze zrzutu, a więc angielskie, i doskonale uzbrojeni, także broń zrzutowa, zwrócili się do leżącego na wozie kapitana Wodeckiego, żeby oddał im swój pistolet. Na to, jak słyszałem, przecież byłem przy tym, on powiedział: nie, ja ten pistolet muszę mieć ze sobą, bo nie wiem, co będzie jeszcze z nami. No i rzeczywiście ten pistolet uratował go od męczarni strasznych, bo zastrzelił się, natomiast pozostałych rannych w liczbie 4 plus 3 z ochrony Kałmucy żywcem palili na tej części Kulinówki zwanej Kalówką. A potem przyszła akcja Burza, ale kapitan Koba zapadł na dyzenterię, ukrywał się w Burzejowicach koło Przeworska i w akcji Burza w Jarosławiu niestety nie mógł wziąć udziału. Mnie to się udało, byłem wtedy przez 5 dni walką Jarosław łącznikiem komendanta obwodu, ówczesnego kapitana Szczepańskiego Wojciecha, pseudonim Julian. A potem, kiedy tu nastała władza sowiecka, rozpoczęły się poszukiwania za kapitanem Kobą. Najpierw poszukiwało go Gestapo i wyznaczało nagrodę za wskazanie miejsca jego ukrywania się. A potem przyszli zdrajcy, szubrawcy, przepraszam za wyrażenie, którzy wysługiwali się obcym. I na skutek tego, że był teren właściwie dla kapitana Koby spalony, bo przecież wielu ludzi go znało, dostał rozkaz przemieszczenia się do Przemyśla i w Przemyślu podjął działalność najpierw w skadrowanej organizacji NIE, czyli Niepodległość, potem w delegaturze Sił Zbrojnych, potem w WIN. W WIN-ie pełnił różne funkcje. Mieszkał pod dwoma adresami w Przemyślu i pod nazwiskiem Marcin Gruda. Jego dowód osobisty jest w jego aktach sprawy. I proszę sobie wyobrazić, jakie było moje zaskoczenie, kiedy akta sprawy znajdujące się w dyspozycji sądu w Rzeszowie już po roku 89 zostały mi udostępnione.
I kartkując te akta, znalazłem kenkartę niemiecką kapitana Koby na nazwisko Marcin Gruda, mojej produkcji, że tak powiem, bo ja pod dyktando kapitana pisałem mu ten fałszywy dowód, jako rzekomo wydany przez Niemców, i pod tym nazwiskiem on tu w Przemyślu się ukrywał, mieszkał w jednym mieszkaniu Grunwaldzka 5 i w drugim mieszkaniu, to jest Krasińskiego 13b. Tu ja jako student przyjeżdżałem do niego, zwłaszcza przy okazji chrztu Wojtka, na którym ojciec jego nie mógł być, bo ze względu na bezpieczeństwo nie mógł się pokazać, kto to jest Wojtek jako syn, czyli oczywiście Władysława Koby, którego nie mieli w ewidencji, bo był tylko Marcin Gruda. I tutaj przyjął nowe pseudonimy w działalności w organizacji WIN. To był Żyła, Marcin i ostatni pseudonim, jakiego używał, to był Tor. Był najpierw szefem organizacji WIN dla miasta Przemyśla, potem zastępcą szefa WIN-u na okręg Rzeszów, a w maju 1947 roku został ostatnim szefem okręgu WIN Rzeszów i aresztowany 26 lub 27 września 1947 roku. Miałem to szczęście, że jeszcze był u mnie w domu akademickim, bo jak przyjeżdżał na odprawy do Krakowa, to korzystał ze schronienia w moim pokoju w domu akademickim. Niestety rozpoczęło się śledztwo, które było połączone z okrucieństwem. Moja matka zetknęła się w czasie przebywania w piwnicach bezpieki w Rzeszowie z więźniarkami z UPA, które znały dobrze kapitana Kobę jako więźnia i mówiły mojej matce, że tak jak był katowany Władysław Koba, to niewielu więźniów było poddanych takim torturom. Dochodziło do tego, proszę Państwa, że wynoszono go z przesłuchania na noszach. Ten człowiek przeszedł gehennę. Moja matka była jeszcze na procesie kapitana Koby przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Rzeszowie. I on wtedy dopiero wziął na ręce swojego syna, którego nie znał, bo ukrywając się nie mógł mieć kontaktów ze swoją żoną i ze swoją rodziną. I to był jego ostatni kontakt. A potem jeszcze było, jak mówiła mi mama Wojtka, ostatnie pożegnanie, kiedy on prosił swoją żonę, żeby nie miała do niego pretensji, ale żeby pełnił swój obowiązek wojskowy, żołnierski. I 31 stycznia 1949 roku jako pierwszy z trzech został wyprowadzony z celi śmierci do bunkra, w którym wykonywano wyroki. I są dowody na to, że kiedy go prowadzono, krzyczał na tym korytarzu więziennym: Polska się jeszcze o nas upomni. I o godzinie 20:30, jak to wynika z protokołu wykonania wyroku, został stracony strzałem w tył głowy. W 15 minutach został wykonany wyrok w stosunku do jednego z podkomendnych, Leopolda Rząsy, asesora prokuratorskiego, i do drugiego z podkomendnych, Michała Zygo, który był wprowadzony do Służby Bezpieczeństwa jako wtyka organizacji. I to przypadek, proszę Państwa, że został ustalony grób, miejsce, gdzie leży ta trójka, ponieważ Grabarz zawiadomił Służbę Bezpieczeństwa, że on stwierdza, że ktoś w nocy dokonał jakiegoś pochówku, na co mu ci z bezpieki powiedzieli: wy się tym nie interesujcie, sprawa jest nam wiadoma.
A ponieważ rodziny straconych otrzymały odpisy skrócone aktu urodzenia śmierci, to one odpowiadały tej relacji tego grabarza, który stwierdził, że w nocy z 31 stycznia na 1 luty był jakiś pochówek na cmentarzu w Zwińczycy, to wówczas był podrzeszowski szpital. I kiedy dostały rodziny jeszcze potwierdzenie, że zmarł dnia 31 stycznia 1949 roku o godzinie 20:30, czyli w tym odpisie skróconym aktu zgonu była wstawiona ta godzina, która jest w protokole wykonania wyroku śmierci. Nie było już wątpliwości, że tych trzech jest razem zakopanych na cmentarzu w Zwińczycy obok kwatery bojców sowieckich. I chcę tylko powiedzieć, że na prośbę rodziny kapitana Koby, że chcą, ażeby te resztki, które tam są zakopane, zostały przetransportowane do Przemyśla, profesor Szwagrzyk zgodził się wykonać w Rzeszowie ekshumację tych trzech i poddać rozpoznaniu DNA. I to zostanie według zapewnienia profesora Szwagrzyka wykonane w tym roku. I te szczątki kapitana Koby po ich identyfikacji zostaną przewiezione z Rzeszowa do Przemyśla i złożone w grobie, w którym leży jego żona i leży jego córka. Ja Państwa bardzo przepraszam, że ja tak długo Państwa tutaj o tym wszystkim informuję, ale proszę zrozumieć, że dla mnie ten dzisiejszy dzień jest bardzo bolesnym dniem. Są w bliskim sąsiedztwie 1 marca. Ja widziałem w Warszawie, umożliwił mi profesor Szwagrzyk, wykop na cmentarzu wojskowym pod alejką asfaltową. Odnaleziono szczątki jednego ze straconych w więzieniu na Rakowieckiej. Widziałem, co zostało z człowieka i jak wygląda czaszka człowieka, którego zgładzono strzałem w tył głowy.
Dla mnie kapitan Koba to jest niedościgniony wzór. To człowiek, który ponad wszystko, nawet ponad dobro własnej rodziny, wybrał Polskę, bo jej ślubował jako oficer. I takich ludzi nam brakuje. I tacy ludzie muszą być drogowskazem. Przeszedł przez katorgę straszną. Nawet jest taki gryps, o tym wiem od